Dzień dobry, witam Was po majówce. Powiem Wam tak. Fajnie było, spało się do 7, ale niestety majówka się skończyła, czas wrócić do rzeczywistości. Dzisiaj pobudka 5:30, dzień jak co dzień. No niestety, ale za to pogoda piękna, słońce świeci, rano rzeźko, ale ma być w miarę ciepło, także super. A ja mam wychodne dzisiaj, znaczy wychodne, pracowite wychodne, ale muszę załatwić ważną sprawę i pewien temat zakończyć. Są emocje, jest ekscytacja, lekki stresik, no znaczy może nie to, że stresik, ale takie dziwne troszeczkę jakieś uczucie, bo po prostu trzeba pewne rzeczy załatwić, odciąć się, coś się kończy, coś zaczyna. Na razie nic nie mówię, ale cieszę się, że zaczynam jakiś nowy etap, że kończę jakiś stary, także tak, dzisiaj jestem taka troszeczkę pełna emocji. Za chwilę wychodzę i też tak trochę się stresuję, bo ma przyjechać do mnie kurier i czekam na niego. Dzwoniłam, kiedy będzie, jest bardzo blisko, ale mówi, że w okolicy ma 30 paczek do rozwiezienia, więc no nie wiem, kiedy dotrze. W najgorszym wypadku zostawi mi paczkę u sąsiadów, ale wolałabym ją odebrać jeszcze przed wyjściem. Ubieram się cienko, no i co? Mam nadzieję, że nie zmarznę, ale jeszcze najpierw szybkie śniadanko, zrobię Wam tylko przebiteczkę, bo już mam naszykowane. Szybko jem i się szykuję. I oczywiście zapraszam Was na ten dzień ze mną. No dobra, a ja jeszcze chciałam Wam pokazać strój dnia i torebkę, bo przepakowałam się w końcu, słuchajcie, bo mamy maj, z czarnej torebki nerki ryłko w tę torebkę. To jest torebka moja nowa, nie nowa, nowa dlatego, że jeszcze nie noszona, a nie nowa dlatego, że to jest prezent gwiazdkowy, także ona od grudnia leżała i czekała na wiosnę. To jest torebka Guessa. Tutaj ma logo. Potem Wam pokażę ją z bliska, jak ją zdejmę. Tutaj ma jeszcze taki mały, o, zobaczcie, portfelik jakby, który można sobie odpiąć. Można ją nosić na długim pasku, a można też, poczekajcie, zaraz Wam pokażę.
Można ją, o, też sobie pasek zawinąć i mieć o tak jako torebkę na ramię. Także jest ona bardzo fajna. Podoba mi się kolor, bo ona jest taka ani nie pomarańczowa, nie różowa, taka koralowa, ale taka w takim stonowanym koralowym kolorze, nie taka, wiecie, dająca po oczach. Bardzo mi się podoba ten kolor. Jest niby mała, ale bardzo pojemna, bo nie jest taka bardzo aż mała. Także jestem z niej bardzo zadowolona, zachwycona wręcz. Z tyłu też tutaj, o, ma ekspresik, jak widzicie. W ogóle ja uwielbiam torebki Guessa i mam już torebki Guessa. Mam jedną też taką na ramię, troszkę chyba większą. I mam jeszcze torebkę taką małą, wyjściową, bardziej albo na spacer, taką w kolorze fuksji, piękną, ale to jest taka typowo mała, też Guessa. I to jest moja chyba trzecia torebka z Guessa, także no ja wielką miłością pałam do tych torebek. A mój strój dnia dzisiaj na czarno. Słuchajcie, ja nigdy nie chodzę na czarno, ale ostatnio tak sobie myślę, znaczy ja lubię kolory i nie zrezygnuję z nich chyba, ale tak sobie myślę, że fajnie by było trochę klasyki dodać i tak zaczynam zaprzyjaźniać się z czernią. Czerń, beż. O, kurier, poczekajcie. No dobra, jestem, słuchajcie, kurier zdążył, mam paczkę, także jak wrócę, to Wam pokażę, bo sama jestem ciekawa. Pierwszy raz zamawiałam z bardzo znanego sklepu, znanego w internetach, ale ja pierwszy raz zamawiałam. Ja znam ten sklep od naprawdę chyba kilkunastu lat, natomiast nigdy nie miałam odwagi i w końcu się skusiłam. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, ale wracając do stroju. Lubię kolory, ale próbuję zaprzyjaźnić się z klasyką, czyli z czernią, beżem. Biel to lubię, noszę zawsze, ale właśnie z takimi stonowanymi kolorami. No więc dzisiaj tak, czarne dżinsy, które są ekstra wygodne, słuchajcie. To są dżinsy z Zary, które jakiś czas temu kupiłam na wyprzedaży. One są z takim średnim stanem. Do tego zwykła czarna koszulka, chyba nie wiem skąd ona jest, czy H&M, czy Zara, nie wiem, nie pamiętam. Nie, Zara nie, bo Zara ma bardziej takie większe na mnie, nawet jak biorę S-ki czy XS-ki, a ta jest taka bardziej dopasowana, to pewnie będzie H&M. I sweterek jest chyba Zara.
Tak, Zara. Także sweterek Zara. No i ta torebeczka będzie. Do tego kurtkę taką cienką, beżową właśnie narzucę. No i tak idę. Także widzimy się po drodze i jak wrócę, to rozpakujemy sobie paczkę. Ok, ja już gotowa, apaszka i narzucam tylko taką właśnie o cieniutką kurteczkę, butki, no nie widać, o teraz i lecę. Kochani, kochani, ja już idę sobie, maszeruję, jest piękna, piękna pogoda, naprawdę. No wiosna pełną parą, niestety ma się znowu ochłodzić i chyba dzisiaj tylko jest taki jeszcze dzień ciepełka, no ale zobaczymy, ja mam nadzieję, że jednak ono zostanie z nami. Cieszę się, że dzisiaj jest taka pogoda, kiedy ja muszę wyjść, czeka mnie długi spacer, żeby dojść w to miejsce, w które muszę, więc w taką pogodę to naprawdę sama przyjemność. Ok, ja już wróciłam, słuchajcie, i przyszło mi to zamówienie. Nie pamiętam, czy Wam mówiłam skąd. Otóż zamówiłam sobie pierwszy raz w sklepie, który znam od kilkunastu lat. Bardzo popularny sklep na YouTubie lata temu. Później sprawa jakby ucichła z tym sklepem i teraz jest powrót znowu mody na ten sklep. Chodzi o wszechobecny SHEIN. SHEIN, tak jak mówię, znam od wielu, wielu lat i on się troszkę zmienił na podstawie moich obserwacji właściwie. Mogę stwierdzić, że bardziej się zrobił europejski ten sklep.
Bo jak lata temu dziewczyny kupowały w nim ubrania, to one były z małą rozmiarówką, takie wiecie, chińska rozmiarówka. Natomiast chyba dostosowali się troszeczkę do europejskich standardów i teraz nawet mają tą rozmiarówkę całkiem taką pod nas zrobioną. I ja przez lata jakby bałam się zamówić stamtąd, bo mówię, a zanim mi ta paczka dojdzie, ludzie narzekali, że długo idzie, że rozmiary małe. No ale teraz jak tak widzę i po opiniach czytam, że jest ok, to zdecydowałam się na swoje pierwsze zamówienie z SHEIN. Czekałam na nie po prostu z szybszym biciem serca, bo właśnie byłam ciekawa. I powiem Wam tak, jeszcze nie przymierzałam tych rzeczy, ale już na oko widzę, że są ok. Nie wiem tylko jak stroje kąpielowe, bo zamówiłam dwa stroje kąpielowe, których nie przymierzyłam jeszcze, więc Wam nie powiem, ale pewnie wieczorem jak je przymierzę, czy jutro, czy tam, to na pewno się dowiecie jak z nimi. Natomiast pokażę Wam wszystko. W pierwszej kolejności zamówiłam sobie takie przezroczyste, to jest zestaw, 3 kosmetyczki, dlatego że to jest na wyjazd, w ogóle na wyjazdy, żeby, wiecie, jedna taka duża na takie rzeczy, bo ja zawsze szampony do włosów, żele pod prysznic, takie rzeczy, to woreczki strunowe pakowałam, że w razie czego jakby mi się rozlało, to żeby mi, wiecie, w walizce wszystkiego nie zalało. I to są takie właśnie plastikowe jakby takie, wiecie, że jak się tutaj coś wyleje, to się nic nie stanie. I to jest ta duża właśnie z takim przeznaczeniem na jakieś szampony, żele. Druga taka średnia, na przykład na pielęgnację, na kremy, na tonik, na płyn micelarny, na różne takie rzeczy. A trzecia, nie wiem, na cokolwiek, tak, na lekarstwa chociażby. Także taki zestaw trzech tych kosmetyczek. No i poczekajcie, bo mi telefon tradycyjnie dzwoni. Ok, jestem. Także tak, kosmetyczki pokazałam. Teraz tak, zamówiłam sobie, słuchajcie, dwie piżamki letnie, takie krótkie i są dobre, idealne. Ja lubię mieć też piżamy trochę luźniejsze, nie takie obcisłe, więc zamówiłam sobie w rozmiarze S. O, tutaj Wam nawet pokażę. Eseczka. Bo mogłabym XS, ale nie lubię. Po prostu wolę mieć luźniejsze. Ta ma nawet regulowane ramionczka. Taka kolorowa w kwadraty. I do tego są krótkie spodenki. Bardzo fajne. Taki fajny też spoko materiał. Przyjemny w dotyku.
O, i do tej jeszcze jest, słuchajcie, nawet opaska na oczy do kompletu. A druga jest takie spodenki ma w serduszka i ona mi się bardzo spodobała, bo właśnie jest taka, wiecie, bardziej, że tak powiem, elegancka. Z krótkim rękawkiem, rozpinana, ma, ojej, ma kołnierzyk. No i taka oto, zobaczcie, będzie piżamka. Także już wiem, że eski są na mnie ok, więc mogę sobie długie też zamówić, bo mam na oku długą też. Ale czekałam, aż mi ta paczka przyjdzie, żeby sprawdzić, czy rozmiary ok. Zamówiłam jeszcze taki cienki, bardzo przyjemny też w dotyku, w rozmiarze S sweterek. Taki luźny, zwiewny, żeby był, w paseczki. Na lato, wiecie, na chłodniejszy dzień czy na jesień. Taki fajny, co prawda w kolorze takim bardziej jesiennym, ale myślę, że spoko. Torba, taka wiecie, zwykła na zakupy po prostu. No i tutaj są te dwa stroje kąpielowe. To są dwa identyczne, tylko w różnych kolorach. Zamówiłam zielony, bo ja bardzo lubię zielony kolor, i biały. I on jest dwuczęściowy, tu jest góra. O, proszę bardzo. Nie wiem, czy nie będą za małe te miseczki. One są usztywniane. Zobaczę, jak będzie z usztywnieniem i zobaczę, jak będzie bez, bo można je wyjąć, to usztywnienie, więc jak je wyjmę, zobaczę też, jak będą. Trochę mi się małe te miseczki wydają, no ale zobaczymy, wiecie, jak to się też do piersi jakby tam ułoży wszystko, to też inaczej wygląda. I majteczki. Majtki mi się znowu wydają, słuchajcie, duże. Majtki mi się wydają duże, a dół duży, a góra mała mi się wydaje, no ale może to jest tylko moje złudzenie, bo one są dość mocno wycięte i pewnie dlatego. I drugi biały zestaw. Taki on jest, nie jest taki czysto, on jest taki śmietankowy, bym powiedziała. I majteczki. Także w ogóle materiał jest taki prążkowany. Nie wiem, czy to widać. O, teraz widać. W jednym i w drugim stroju. Także takie oto zamówienie. Ubrania są dobre, stroje kąpielowe dopiero będę przymierzać, więc dam znać. To jest koniec mojego zamówienia. No i tyle. Jestem bardzo zadowolona. Cieszę się z tych piżam, słuchajcie. No i będę zamawiać na pewno długie.
Okej, zakupy ogarnięte, pochowane i przymierzone. I słuchajcie, stroje kąpielowe również są dobre. Tylko zapomniałam Wam powiedzieć, bo tak, wszystkie ubrania są w rozmiarze S, a stroje kąpielowe wzięłam M-ki, dlatego że zawsze, jeśli chodzi o dół, o majtki, zawsze biorę M-kę, bo ja mam szerokie biodra i mnie w S-ce po prostu jest tak mało komfortowo. Wejdę w nią, ale ja nie lubię tak się cisnąć. Natomiast M-kę też mam górę, bo jak kupowałam 2 lata temu też sobie na wyjazd do Grecji stroje kąpielowe, to staniki S-ki były na mnie za małe i brałam, pamiętam, M-ki, czy nawet je wymieniałam na M-ki. I właśnie teraz też tak zaryzykowałam z tym zamówieniem, wzięłam M-ki od razu, bo wiedziałam, że S-ki to będą raczej za małe. No i faktycznie idealne są, także stroje kąpielowe w rozmiarze M są dobre. Bardzo się cieszę z tego zamówienia, bo ono było naprawdę w dobrej cenie. I tak jak mówiłam, mam tam już upatrzone też fajne inne rzeczy, więc pewnie za jakiś czas będzie kolejne. Ale cieszę się bardzo, bo nie muszę nic odsyłać, nie muszę nic zwracać, wszystko pasuje idealnie. Kochani, kochani, zapomniałam dzisiaj pokazać skarpety w koty. W kocury, takie oto fajne. Teraz będę Was zabawiać kolorowymi skarpetkami, ale jaram się nimi bardzo. Moi drodzy, wieczór się zbliża. Idę się ogarnąć. Jeszcze wieczorna herbatka. W ogóle coś powiem Wam, że mi <laughs> zaczyna coś w gardle tam. Mam nadzieję, że mnie nie rozboli mocniej. Także idę zrobić jakąś gorącą herbatkę, być może z imbirem, z miodem. No i żegnam się już z Wami. Dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że podobały Wam się zakupy z SHEIN. Dajcie znać, co o nich sądzicie, czy robicie, bo ja pierwszy raz i mówię, no fajnie, że się udało tak z rozmiarami trafić. Zobaczymy, jak się będą nosiły, ale myślę, że całkiem spoko. Także jestem ciekawa, czy kupujecie w SHEIN, czy nie, bo ja przez wiele lat, powiem Wam, oglądałam, śledziłam, ale jakoś nie zamawiałam i w końcu coś tam kupiłam i jestem zadowolona, także jestem ciekawa, jak Wasze wrażenia. Dobra, kończę, nie przedłużam. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaczki, pa pa!